Wake in the morning, cake, that's the story.
No hej, słuchajcie, dzisiaj wdrażam w życie akcję romantyzowanie swojego życia. Wstałam dzisiaj rano o ósmej, zjadłam sobie dobre śniadanko, zrobiłam sobie nawet jogę. Teraz jestem e, już ubrana i idę do kawiarni poczytać książkę. Nie ma co siedzieć w domu i marnować e, dnia. Skoczę po drodze nadać paczkę z Vinted. W ogóle teraz takie słoneczko wyszło, więc e, cieszę się, że akurat jak wychodzę, to jest ładna pogoda. Pokażę Wam jeszcze mój outfit. Moja głowa trochę wygląda jak jajko, bo mam kitkę. Ale tak, taki sweterek zapinany, gruba kurtka i torba z Shibą, którą mam z, z Tokio. W ogóle wiecie, że tą kurtkę byłam zmuszona kupić, bo przypadkowo urwałam w przymierzalni ten ściągacz i no bo przyznałam się do tego po prostu tam pani w sklepie i przyszedł kierownik i kazał mi kupić tą kurtkę, no to ją kupiłam e, i przyszyłam sobie ten ściągacz, więc w sumie no jakby wszystko jest z nią teraz okej, ale no wiecie, przynajmniej szybko podjęłam decyzję, bo nie zastanawiałam się, czy ją wziąć, czy nie, a jak już mi kazali ją kupić, no to ją wzięłam i mam już kurtkę na zimę, więc się nie muszę tym przejmować. Dobrze, tu zostawiam przy drzwiach. Nie ma problemu. Wróciłam już do domu i bardzo miło spędziłam sobie czas w kawiarni. Zaraz Wam pokażę, jaką książkę czytałam. Dodatkowo sobie zaczęłam projekt na studia, więc już mam mniej więcej zarys zrobiony. Dobra, książka, którą czytałam w kawiarni, to Atomowe nawyki Jamesa Clear. E, I na razie przeczytałam dopiero pięćdziesiąt stron, więc nie chcę jeszcze oceniać całej książki, ale na, zapowiada się ogólnie bardzo fajnie. I e, no jest ona głównie o, o nawykach, jak sama nazwa wskazuje, i o tym, jak wprowadzać w życie jakieś takie drobne nawyki i jak rezygnować z takich negatywnych e, nawyków, e, których niestety ja mam dużo i właśnie chciałabym sobie trochę, wiecie, wprowadzić takie e, jakieś dobre nawyki w swoją rutynę, więc mam nadzieję, że ta książka trochę pomoże, ale na razie wygląda bardzo fajnie i e, wydaje mi się, że jest merytorycznie też tak e, dobrze napisana E, I naprawdę lekko się ją czyta. Myślałam, że ona będzie taka... W ogóle e, muszę Wam powiedzieć, że ja zazwyczaj czytam książki jakieś takie fabularne, dlatego książka w tym stylu to jest dla mnie nowość i myślałam, że trochę będzie nudna po prostu, ale naprawdę super się ją czyta, więc e, myślę, że za parę dni ją skończę i będę mogła dać Wam e, opinię na jej temat taką szerszą po prostu, bo po pięćdziesięciu stronach no to jeszcze nie jestem w stanie aż tak dużo powiedzieć. I teraz myślę, że będę sobie e, szyć piżamę z starych koszulek Mateusza, bo ma dwie stare koszulki białe, które jakby są już mu niepotrzebne i stwierdziłam, że sobie z nich spróbuję uszyć taką białą piżamkę. Z racji, że dzisiaj staram się mieć produktywny dzień, wiecie, romantyzować swoje życie, no to będę dzisiaj rozwijać też swoje hobby. No, ogólnie już dosyć dawno nie szyłam nic na maszynie, oprócz opaski z leginsów, którą miałam na poprzednim filmiku, więc fajnie by było do tego wrócić, bo kiedyś jak sobie ją kupiłam, to bardzo dużo szyłam i wiecie, jakby kupowałam jakieś ubrania w lumpie na przykład i je przerabiałam, albo w ogóle szyłam coś od podstaw z materiału i to było mega fajne, mimo że te rzeczy nie wychodziły zawsze idealnie, no to fajnie było coś takiego kreatywnego zrobić, więc teraz sobie też trochę spróbuję coś tam na tej maszynie porobić i może wrócić do tego, do tego hobby, bo uważam, że jest bardzo fajne i fajnie jest po prostu móc jakoś kreatywnie swoje rzeczy przerabiać. Dobra, to idę teraz sobie jakoś tam zaprojektować to, co chcę uszyć. Zastanawiacie się pewnie, jak zrobię wykrój tego. E, tutaj mamy t-shirt, który po prostu zostanie t-shirtem, więc z nim nic nie robię. E, I tu mamy drugi t-shirt, z którego będę robić spodenki. I ogólnie ja y, nie korzystam nigdy z wykrojów, co jest oczywiście błędem, bo byłoby to dużo bardziej e, takie, wiecie, profesjonalne i wychodziłyby te rzeczy po prostu lepsze, lepiej skrojone, ale posłużę się po prostu moimi innymi spodenkami z piżamy, które sobie przyłożę do tego i spróbuję wykombinować, w jaki sposób miałoby to być zrobione. Ale widzę, że na szerokość ta koszulka będzie idealna, więc y, muszę sobie jakoś pomyśleć, jak to ma być, wiecie, wycięte, y, żeby później to jakoś sensownie zszyć. Nie wiem, czy to się uda, ale zobaczymy. Jak się uda, to będzie fajnie. Bo akurat potrzebuję piżamy, bo ostatnio moją e, piżamę poplamiłam, bo potrafię czasami pół dnia przesiedzieć w piżamie, zamiast ją przebrać, wiecie, od razu po wstaniu. Coś tam sobie narysowałam ołówkiem i teraz będę ciąć. I zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo jestem bardzo niepewna co do swoich e, umiejętności, więc spróbujemy. Ale kto nie próbuje, ten się nie nauczy. Takie jest moje powiedzenie. I to będą nasze spodenki.
Dobra, skończyłam. I być może to nie jest coś, co ubrałabym idąc na przykład do kogoś na noc, ale są spodenki, są, jest t-shirt, jest. Wygląda jak taka biała piżamka. Nie będę wam pokazywać, jak to wygląda tutaj, bo wygląda średnio, ale na szczęście tej części z gumką nie widać pod koszulką. E, wygląda tutaj ogólnie bardzo słabo, bo nie miałam takiej grubej gumki, więc to są takie cienkie gumce i e, no średnio to wygląda po prostu, ale spełnia rolę piżamy, więc będę w tym spać. Uważam, że całkiem udany projekt, jak na to, że robiłam to bez wykroju i tak na wyczucie oczywiście jak zawsze. A ja niestety mam też taką cechę, że e, mam słomiany zapał i często coś zaczynam robić i w połowie mi się już po prostu nie chce, więc robię to na szybko i na odwal. I dlatego te rzeczy później są takie bardzo na odwal i może tego nie widać z daleka, ale jakbyście się przyjrzeli bliżej, to no nie jest zbyt równo. Ale już mi się nie chciało w połowie tego robić dalej, więc y, zrobiłam tak, jak zrobiłam, ale z daleka wygląda ok. Mateusz się ze mnie śmieje, że wyglądam, jakbym pracowała w szpitalu. Albo jakbym, albo jakbym była pacjentem w szpitalu. O M G. O, włos mój był na tym, na, na zapalniczce. I, się, i wybuchł ten włos. Ja już się przybrałam i będę szła na siłownię. E, ale nie będę sobie tak o tam ćwiczyć na jakichś maszynach, tylko idę na zajęcia z jogi. E, na dwudziestą pierwszą trzydzieści, jest dwudziesta trzydzieści i myślę, że sobie chyba po prostu wyjdę wcześniej e, i pójdę tam pieszo, bo mam około dwadzieścia minut pieszo. Autobusem mam e, bliżej, ale autobus jedzie dopiero o dwudziestej pierwszej dziesięć, więc nie dość, że byłabym tak na styk, to musiałabym jeszcze teraz siedzieć i czekać, a już jestem w sumie gotowa, więc chyba jako taką rozgrzewkę sobie zrobię dwudziestominutowy szybki spacerek. W ogóle kupiłam sobie jakieś dwa tygodnie temu właśnie karnet na tą siłownię i na razie byłam tylko raz, więc wypadałoby się tam częściej trochę wybierać. Ja już wychodzę na y, mój spacerek na siłownię. Ja już wróciłam z siłowni i wykąpałam się. Teraz sobie na kolację zjem e, jogurt naturalny i batonik proteinowy, nie chce mi się go tam sięgać. E, I sobie jeszcze poczytam właśnie tę książkę przed snem. I ogólnie super było na tej jodze, była mega fajna instruktorka, więc e, bardzo fajnie się rozciągnęłam, zrelaksowałam i e, idę zaraz spać, bo jutro chcę wcześniej wstać i myślę, że jutro dokończę tego vloga jeszcze, może też jutro coś fajnego porobię, żeby było ciekawiej.
Położyłam się wczoraj wcześniej spać, bo myślałam, że dzisiaj jakoś super wcześnie wstanę, a jest dziewiąta, więc no to nie jest jakoś mega wcześnie, ale i tak Lepsza dziewiąta niż dwunasta, tak?
Ja już sobie zrobiłam moją poranną pielęgnację. E, nakładam tonik i zazwyczaj no to tylko krem nawilżający i S P F. A dzisiaj sobie jeszcze nałożyłam serum z witaminą C pod to wszystko. I do ust kupiłam sobie wczoraj, kurde, nic tutaj nie widać, czekajcie, wezmę do lepszego światła, o. Kupiłam sobie wczoraj taki balsam do ust z Contigo o zapachu brownie z pomarańczą i widzicie, jak on pachnie. Po prostu, no, pachnie taką czekoladką, takim, no takim brownie. I ja mega lubię takie rzeczy o zapachu właśnie jakimś czekoladowym. Do ciała też używam takiego balsamu kakaowego z Ziai. Mega mi się podoba ten zapach. Robię sobie właśnie śniadanko i ogólnie chciałam Wam powiedzieć, że to, że jestem teraz w domu, już trzeci dzień z rzędu, jest to wynik tego, że został odwołany mój lot do Pekinu. I mówiłam o tym w filmiku z Miami, który nagrywam po miesiącu, ale nie wiem, czy w ogóle tamten filmik wstawię, bo mam trochę za mało materiału. No generalnie dwa dni temu przyszłam sobie na lot, już byłam gotowa, spakowana, już przyjechałam do biura i okazało się, że lot jest odwołany. A to był właśnie lot do Pekinu, ja byłam mega szczęśliwa, że tam lecę, ale no niestety takie jest lotnictwo, że jest nieprzewidywalne, no i zdarzają się takie rzeczy, więc teraz y, z tego powodu właśnie siedzę w domu. Przynajmniej mam okazję, żeby sobie jakoś tak kreatywnie, produktywnie ten czas zagospodarować, y, dlatego też trochę to jest powód, dla którego nagrywam ten filmik i pewnie dla wielu osób będzie on dosyć nudny, bo e, myślę, że dla wielu osób to jest po prostu zwykły dzień i nic ciekawego się nie dzieje. Ale uwierzcie mi, że dla mnie to są takie ciekawiej spędzane dni, bo ja zazwyczaj naprawdę niewiele robię w ciągu dnia. E, więc no to, że mam jakieś zajęcia typu pójście do kawiarni czy e, pójście na jogę, to jest taki bardziej nietypowy mój dzień. I nie wiem, może kogoś to zaciekawi. Jak nie, to dajcie znać, więcej nie będę nagrywać takich filmików. E, no to jest taki w sumie pewnie dla wielu osób zwykły daily vlog. Dobra, zrobiłam sobie śniadanko, zieloną herbatkę, tu mam suplementy. Patrzcie w ogóle, jakie fajne, kiedyś zrobiłam podstawki pod kubek, wyszydełkowałam. Chyba muszę wrócić do szydełkowania.
I dzień zaczynam od nudnych, urzędowych, powiedzmy, spraw.
Teraz sobie włączam muzykę i będę się malować. E, mam sobie tutaj kawkę i e, nie będziecie słyszeć tej muzyki, bo wiecie, prawa autorskie. Malowanie się z muzyką to jest taki, wiecie, me time w ciągu dnia. Ja wiem, że jestem cały dzień sama, więc można powiedzieć, że cały dzień to jest taki me time, ale y, dziewczyny na pewno zrozumieją, o co chodzi. Jak jest muzyka i makijaż, to jest po prostu mega fajnie. Jak tylko się przebieram w sportowy strój, to od razu mam więcej motywacji do wszystkiego. Mam ochotę po prostu się ruszać, skakać, ćwiczyć, więc chyba sobie teraz zrobię jogę.
Zrobiłam sobie taką fryzurkę. Nie wiem, czy widać. Chyba całkiem spoczko. Nie chciałam zacząć robić obiad, ale stwierdziłam, że skoro romantyzuję swoje życie, to pójdziemy dzisiaj na jakieś jedzenie na mieście. Jedziemy właśnie na jedzonko. Jeszcze nie wiemy w sumie, co będziemy jeść, ale... O, dzięki za światło. Eee, no, ale pokażę Wam, co tam sobie jemy. Wróciliśmy już z jedzenia i weszliśmy jeszcze na chwilę do galerii i kupiłam sobie w Sephorze jakieś takie serum chyba z witaminą C. Nie wiem, to chyba nie jest serum, to jest coś takiego. E, I będę to testować. Mam nadzieję, że to jest coś, co powinnam używać, bo te kosmetyki mają takie specjalistyczne nazwy, że czasami nie jestem pewna, co to jest. E, ale skończyło mi się moje serum z witaminą C, więc będę teraz używać tego i zobaczymy.